Janusz!
Co jest?
I co, już jesteśmy tymi youtuberami? Mamy miliony?
Grażyna, już prawie miesiąc filmy wrzucamy, na komentarze odpowiadamy, na bank mamy kupę pieniędzy.
O, to już mogę zamówić sobie tą torebkę za dwa tysiące?
Grażyna, zamów sobie torebkę, buty, ciuchy, co chcesz, a zaraz mi odejść, jesteśmy na bank bogaci, będę telewizję oglądał.
To już idę dzwonić do swoich koleżanek, pochwalić się, jacy jesteśmy bogaci. To pokaż, Janusz, te nasze miliony.
Już Grażynka pokazuje ci nasze imperium, które zbudowaliśmy. Patrz i podziwiaj. Grażyna, chyba musisz wszystko zwrócić, co kupiłaś.
Ale jak to, Janusz? Tyle filmików wrzuciliśmy, na tyle komentarzy odpowiedzieliśmy i nic? Zero?
Nie jesteśmy bogaci, my jeszcze nic nie zarobiliśmy i z tego co widzę przez bardzo, bardzo długi czas nic nie zarobimy.
Pamiętaj, żeby nie wydawać pieniędzy, których jeszcze nie masz. A jak masz, to się nie chwal i zachowaj dla siebie.
Zero, Grażyna, to nawet nic, my nie możemy zarabiać, póki nie spełnimy wymagań. Zobacz, ile nam jeszcze tutaj brakuje. Musimy jeszcze mnóstwo filmów wrzucić, takich długich, bo inaczej to nigdy nie będziemy mogli zarabiać. Mamy tylko cztery zweryfikowane godziny z trzech tysięcy wymaganych.
To kiedy, Janusz, zaczniemy zarabiać? Za tydzień? Dwa? Za miesiąc?
Ja to, Grażyna, policzyłem, ja cię bardzo przepraszam, bo wychodzi, że za pięć lat. Pamiętaj, że zarabianie na YouTubie to nie sprint, tylko maraton. Potrzeba mnóstwo czasu, cierpliwości, regularności i wytrwałości. Inaczej to nie będzie miało żadnego sensu.
Ile? Ja już koleżankom powiedziałam, że jesteśmy bogaci. Masz przyspieszyć.
Pomóżcie mi to szybciej rozpędzić, bo Grażyna to mnie zabije. Udostępniajcie, lajkujcie, komentujcie. Z góry dziękuję!
Obserwuj nas!
Obserwuj nas!